Samorząd baluje, student głoduje! Samorząd baluje, student głoduje! Samorząd baluje, student głoduje!
Akademiki na Ruczaju!
Akademiki na Ruczaju! Akademiki na Ruczaju! Akademiki na Ruczaju! Akademiki na Ruczaju! Akademiki na Ruczaju!
Akademiki dla studentek!
Akademiki dla studentek! Akademiki dla studentek! Akademiki dla studentek! Akademiki dla studentek! Akademiki dla studentek! Akademiki dla studentek!
Uniwersytet to nie korporacja!
Uniwersytet to nie korporacja!
Uniwersytet to nie korporacja! Uniwersytet to nie korporacja!
Uniwersytet to nie korporacja! Uniwersytet to nie korporacja!
Uniwersytet
to nie korporacja! Uniwersytet to nie korporacja!
Precz z wyzyskiem na śmieciówkach!
Precz z wyzyskiem na śmieciówkach! Precz z wyzyskiem na śmieciówkach!
Precz z wyzyskiem
Na śmieciówkach! Precz z wyzyskiem na śmieciówkach!
Uniwersytet dobrem wspólnym!
Uniwersytet
Dobrem wspólnym! Uniwersytet dobrem wspólnym!
Uniwersytet dobrem wspólnym!
Uniwersytet dobrem wspólnym!
Uniwersytet dobrem wspólnym! Uniwersytet dobrem wspólnym! Uniwersytet dobrem wspólnym!
Zamiast głodówki
Tanie stołówki!
Zamiast głodówki tanie stołówki!
Zamiast głodówki!
Tanie stołówki!
Zamiast głodówki!
Tanie stołówki!
Zamiast głodówki! Tanie stołówki!
Mieszkanie prawem, a nie towarem!
Mieszkanie prawem!
A nie towarem! Mieszkanie prawem, a nie towarem!
Mieszkanie prawem, a nie towarem!
Akademiki na Ruczaju!
Akademiki
Na Ruczaju!
Akademiki na Ruczaju!
Akademiki!
Na Ruczaju!
Akademiki dla studentek! Akademiki dla studentek! Akademiki
dla studentek! Akademiki dla studentek!
Akademiki dla studentek! Uniwersytet to nie korporacja!
Uniwersytet to nie korporacja! Uniwersytet to nie korporacja!
Uniwersytet to nie korporacja! Uniwersytet to nie korporacja!
Uniwersytet to nie korporacja!
Uniwersytet to nie korporacja!
Taniej stołówki zamiast głodówki.
Taniej stołówki zamiast głodówki! Taniej stołówki
zamiast głodówki! Tanie stołówki zamiast głodówki!
Tanie stołówki zamiast głodówki! Uniwersytet dobrem wspólnym!
Uniwersytet dobrem wspólnym!
Uniwersytet dobrem wspólnym!
Uniwersytet dobrem wspólnym!
Uniwersytet dobrem wspólnym! Uniwersytet dobrem wspólnym!
Studia nie tylko dla bogatych!
Studia nie tylko dla bogatych! Studia nie tylko dla bogatych! Studia nie tylko dla bogatych! Studia nie tylko dla bogatych!
Studia nie tylko dla bogatych! Studia nie tylko dla bogatych! Studia nie tylko dla bogatych! Studia nie tylko dla bogatych!
Mieszkanie prawem!
Nie towarem! Mieszkanie prawem! Nie towarem!
Mieszkanie prawem, a nie towarem!
Mieszkanie prawem, a nie towarem!
Mieszkanie prawem,
a nie towarem!
Mieszkanie prawem,
a nie towarem!
Akademiki na Ruczaju!
Akademiki na Ruczaju!
Akademiki
na Ruczaju! Akademiki na Ruczaju!
Akademiki na Ruczaju! Akademiki
dla studentek!
Akademiki dla studentek! Akademiki dla studentek! Akademiki dla studentek! Akademiki dla studentek!
Oddajcie bursę! Oddajcie bursę! Zostawcie bursę!
Zostawcie bursę!
Zostawcie bursę! Zostawcie bursę!
Zostawcie bursę!
Zostawcie bursę! Zostawcie bursę! Zostawcie bursę!
Zostawcie bursę!
Bursa prawem, nie towarem!
Dobra, studia nie tylko
Dla bogatych!
Studia nie tylko dla bogatych! Studia nie tylko dla bogatych!
Studia nie tylko dla bogatych! Studia nie tylko dla bogatych!
Uniwersytet nie dla zysku!
To nie korporacja!
Uniwersytet nie dla zysku!
Uniwersytet!
To nie korporacja!
Uniwersytet!
To nie korporacja! Uniwersytet to nie korporacja!
Uniwersytet!
Nie dla zysku! Uniwersytet nie dla zysku! Uniwersytet nie dla zysku!
Uniwersytet!
Nie dla zysku!
Uniwersytet nie dla zysku! Uniwersytet dobrem wspólnym! Uniwersytet
Dobrem wspólnym! Uniwersytet dobrem wspólnym! Uniwersytet dobrem wspólnym!
Uniwersytet dobrem wspólnym! Uniwersytet dobrem wspólnym!
Zostawcie bursę!
Zostawcie bursę!
Zostawcie bursę! Zostawcie bursę! Zostawcie bursę!
Zostawcie bursę! Zostawcie bursę! Zostawcie bursę! Zostawcie bursę! Zostawcie bursę!
Studia nie tylko dla bogatych!
Studia nie tylko
Dla bogatych! Studia nie tylko dla bogatych! Studia nie tylko dla bogatych!
Studia nie tylko dla bogatych! Studia nie tylko dla bogatych!
Akademiki na Ruczaju!
Akademiki na Ruczaju! Akademiki na Ruczaju!
Akademiki na Ruczaju! Akademiki na Ruczaju!
Tanie stołówki!
Zamiast głodówki!
Tanie stołówki zamiast głodówki! Tanie stołówki zamiast głodówki! Tanie stołówki zamiast głodówki!
Tanie stołówki zamiast głodówki! Tanie stołówki zamiast głodówki!
Uniwersytet dobrem wspólnym!
Uniwersytet dobrem wspólnym! Uniwersytet dobrem wspólnym! Uniwersytet dobrem wspólnym! Uniwersytet dobrem wspólnym! Uniwersytet dobrem wspólnym! Uniwersytet dobrem wspólnym! Uniwersytet dobrem wspólnym! Uniwersytet dobrem wspólnym!
To dzięki pani.